Z przyjemnością odpowiem na pytanie pani redaktor. Cieszę się, że dzisiaj telewizja rządowa kameruje to mieszkanie i sąsiedzi już informują mnie o tym, że zainteresowała państwa bardziej sprawa tej kawalerki niż moje spotkanie z prezydentem Donaldem Trumpem, więc cieszę się, że państwo informujecie o mieszkaniu. Ja mieszkam szczęśliwie ze swoją rodziną w 59-metrowym mieszkaniu, za które wciąż spłacam jak uczciwy Polak kredyt, ale żeby odpowiedzieć wprost na pytania pani redaktor, musiałbym narysować nieco szerszy krajobraz też, informując panią redaktor, w czym pani redaktor uczestniczy, żeby była jasność. Otóż uczestniczymy w nierównych wyborach prezydenckich, w których z jednej strony jeden z kandydatów, kandydat obywatelski popierany przez Prawo i Sprawiedliwość, jest pozbawiony środków finansowych na pozbawienie kampanii. Dzięki tylko tym ludziom, którzy są tutaj i wpłatom na komitet wyborczy, ta kampania może się toczyć. To niezgodne z prawem, bowiem w świecie demokratycznym tego typu zasady w Polsce po roku 89 po raz pierwszy obowiązują, że partia jest w sposób bezpośredni pozbawiona subwencji. Otóż uczestniczymy w wyborach prezydenckich, w których instytucje państwa polskiego już od jakiegoś czasu działają właściwie w komitecie wyborczym mojego kontrkandydata. Najwyższa Izba Kontroli, telewizja, którą pani redaktor reprezentuje, telewizja rządowa jest w sztabie mojego głównego kontrkandydata, a więc środki, no pani koleżanka redakcji,
Nie jesteśmy w żadnym sztabie, panie prezesie. Nie jesteśmy w żadnym sztabie, proszę nie obrażać.
pani redaktor, momencik, pani redaktor zadała pytanie, więc teraz ja odpowiadam.
Ale czekam na odpowiedź, panie prezesie.
Dojdę, narysuję pani nieco. Pani redaktor pyta, ja odpowiadam. Przejdę do odpowiedzi. Chciałbym, żeby pani redaktor wiedziała, w czym uczestniczy. Pani redaktor, a więc telewizja rządowa wykonuje za nasze środki finansowe pewne zadania na korzyść mojego kontrkandydata z organizowaniem debaty kandydatów włącznie, co padło na waszej antenie. Do tych instytucji państwa polskiego, które pomagają Rafałowi Trzaskowskiemu, w ostatnich dniach dołączyła Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Trwa więc regularny proces niszczenia jednego z kandydatów, ale to najgorsze, bo ja sobie z tym poradzę, jak pani redaktor widzi, mi nie brakuje uśmiechu i wiary w zwycięstwo. Co najważniejsze, pani redaktor mnie nie dyscyplinuje, tylko cierpliwość jest naprawdę dobrą zaletą. To nie niszczy kandydata Karola Nawrockiego, bo ja to przetrwam i te wybory wygram, to niszczy instytucje państwa polskiego, pani redaktor. I to jest rzecz bardzo głęboko niepokojąca dla przyszłości państwa polskiego. I teraz trzecia część, już odpowiadam, pani redaktor.
Tak, ale nasze konferencje prasowe są otwarte i nie możemy zabronić przyjść mieszkańcom, wziąć w nich udział, pani redaktor. No, na tym to polega, to jest kampania wyborcza.
Ale ja wciąż nie uzyskałam odpowiedzi na pytanie.
Jeżeli nie będzie pani mówić w trakcie, to na pewno szybciej pani je uzyska.
Odpowiedź na pytanie pani redaktor. Tak.
Bardzo proszę, panie prezesie.
I odpowiedź trzecia na to pytanie, pani redaktor. Opiekowałem się starym, schorowanym człowiekiem, który był przez lata moim sąsiadem. Wspomagałem go, jest na to masa dowodów, do których państwo nie sięgacie. To są dowody na to, że tego człowieka przez wiele lat wspierałem, mimo że nie miałem wówczas ani stabilnej pracy, ani możliwości finansowych. Ostatecznie skończyło to się tym, że jestem według prawa właścicielem mieszkania, do którego, pani redaktor, nie mam kluczy, bo ten człowiek w tym mieszkaniu mieszkał, a ja z tego mieszkania nie czerpałem żadnych korzyści finansowych. Do dnia dzisiejszego ponoszę opłaty finansowe za to mieszkanie. To jest 28-metrowa kawalerka. Jeszcze raz, pani redaktor, powtórzę, żeby była jasność. Nie mam do tego mieszkania kluczy, nie korzystam z tego mieszkania. Człowiek, któremu przez wiele lat pomagałem, jak wiemy, jest teraz w domu pomocy społecznej. Ja tą informację także otrzymałem, tak jak otrzymały ją media. I żeby była jasność, wszystkie kwestie prawne i kwestie własnościowe, tego też nie przywołujecie w swoich mediach, tego mieszkania zostały wyjaśnione, pani redaktor, w czasie wielomiesięcznego postępowania Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, gdy otrzymywałem certyfikat dostępu do informacji ściśle tajnych Unii Europejskiej. Ani polskie służby, ani żadni mecenasi i prawnicy nie mają wokół tej sprawy żadnych wątpliwości, tylko telewizja rządowa, TVN i Onet, co pokazuje, o czym jest ta sprawa. Bardzo dziękuję.
Momencik, pani redaktor, my mamy jeszcze...
Ale pan prezes nie
Drodzy Państwo, my mamy jeszcze dzisiaj dwa spotkania, więc obowiązuje zasada jednego pytania na jedną redakcję. Pani koledzy są doskonale przygotowani, na pewno też mają pytania.
Zapłacił za to mieszkanie.
Momencik, moment, drodzy Państwo. Ja wiem, że Państwa nie było na naszych wcześniejszych konferencjach, ale proszę sobie wyobrazić, że one odbywały się przez pół roku i nigdy nie było takich sytuacji, jakie Państwo tworzą. Każdy potrafił się zachował, każdy się potrafił zachować w sposób adekwatny do sytuacji.
Nerwowo u państwa w sztabie, pani redaktor.
Pani redaktor z TVN-u ma pretensje, że Państwo przyszli na konferencję prasową. No przykro nam. Tak to właśnie wygląda u nas. Przechodzimy do kolejnego pytania. Bardzo proszę.
Nie.
Nie mamy pretensji, że Państwo przyszli, tylko chcielibyśmy zadawać pytania i
To, co powiedział pan, jak to wygląda zwykle na konferencjach prasowych, po to są konferencje prasowe. Chciałabym podtrzymać zatem pytanie koleżanki, ile pan zapłacił za to mieszkanie, ale również chciałabym zapytać o pana Jerzego, skoro pan się zobowiązał do tego, żeby się nim opiekować, jak pan powiedział, pan to robił i nie miał pan z nim kontaktu od grudnia, o czym informuje pani rzecznik, to czy pana to nie zaniepokoiło na tyle, żeby zawiadomić odpowiednie służby, co się z nim dzieje, być może policję, skoro nie miał pan z nim kontaktu, bo jak się okazało i co ustalili dziennikarze, jest on w domu pomocy społecznej i to dłużej niż od grudnia. Czy pana to niepokoiło, że nie miał pan z nim kontaktu?
A czy pan Kierwiński był skontrolowany?
Pani redaktor, w tych waszych wyliczeniach czasowych brakuje jednego elementu, to ja podpowiem dla waszych śledztw dziennikarskich.
Po kolei, dobrze, naprawdę, po kolei, to nie jest trudne.
Ja gdy zostałem prezesem Instytutu Pamięci Narodowej, a więc od roku 2021 mieszkam w Warszawie. To sprawia, że niezbyt często widzę swoją własną mamę i własną siostrę, które mieszkają w Gdańsku, więc siłą rzeczy nie bywałem w Gdańsku, bo mieszkam w Warszawie, natomiast nadal uiszczam wszystkie opłaty za mieszkanie, do którego nie mam kluczy. Tak, należy, według ksiąg wieczystych należy do mnie, nigdy z niego nie skorzystałem i nie mam do niego kluczy, a robię to, do czego się zobowiązuję, a więc opłacam to mieszkanie regularnie. Także wszystko jest dobrze.
Maciej Knapik, Fakty TVN. Chciałem zapytać,
Dajmy, drodzy Państwo, dajmy zadać pytanie. Pan redaktor jest w pracy, dajmy mu zadać pytanie. Bardzo proszę.
dlaczego pan nie upublicznił swojego oświadczenia majątkowego?
Otóż, panie redaktorze, gwarantuję, że nie mam w swoim oświadczeniu majątkowym nic do ukrycia. Jestem skromnym człowiekiem, ale procedura w Instytucie Pamięci Narodowej jest taka, że moje oświadczenie majątkowe trafia do Sądu Najwyższego. W Sądzie Najwyższym to oczywiście, jeśli będzie taka możliwość, sprawdzamy możliwości prawne i upublicznię swoje oświadczenie majątkowe.
A da pan odpowiedzieć, bo właśnie pan przerywa.
No, panie redaktorze, no, tłumaczę panu redaktorowi.
Panie prezesie, proszę kontynuować.
Moje oświadczenia majątkowe jako prezesa Instytutu Pamięci Narodowej są w Sądzie Najwyższym. Takie jest na mnie nałożone zobowiązanie. Nie ma problemu, jeśli będzie możliwość prawna oświadczenia majątkowego, opublikowania mojego oświadczenia majątkowego, to to zrobię i myślę, że pan redaktor i cała redakcja TVN-u będziecie wówczas bardzo spokojni, bo nie zbliżę się pewnie w tym oświadczeniu majątkowym do oświadczenia majątkowego pana redaktora, tak? Dobra.
Dobrze, dobrze. Drodzy Państwo, panie redaktorze.
Nie, proszę. Sprawa jest, panie redaktorze, sprawa trwa od 24 godzin. Musiałem sprawdzić, czy oświadczenie majątkowe, które przesłane jest do Sądu Najwyższego, może zostać opublikowane. Rzecz jest to oczywista.
To jest trochę musztarda po obiedzie, no bo co, teraz pan będzie odpisywał coś, co oświadczenie?
Panie redaktorze,
Ono jest w Sądzie Najwyższym. Może pan redaktor swoje możliwości uruchomić i do niego sięgnąć. No.
dziękujemy za pańską opinię. Pan by chciał wcześniej, będzie oświadczenie, ale pan też na początku narzekał, że tylko jedno pytanie, a są aż trzech redaktorów stacji TVN. No proszę, jak można. Proszę, czyli jednak wszystko jest możliwe, tak? Jest możliwość zadania pytania. Niestety u pana Rafała Trzaskowskiego tutaj pana koledzy i koleżanki nie mają takiej możliwości, a tutaj wszyscy. Widzi pan, to jest różnica standardów.
Dorota Kuc, TVP Info. Panie prezesie, jest pan kandydatem na prezydenta. Jeszcze raz pytanie, ile pan zapłacił za mieszkanie pana Jerzego? I czy jest pan właścicielem jednego czy dwóch mieszkań?
Bardzo dziękujemy. Aha, to Telewizja Polska, to jeszcze będzie TVN. Telewizja Polska też już była, ale jest kolejna redakcja, państwo się postarali, więc bardzo proszę.
Pani redaktor, mieszkam, powtórzę jeszcze raz, w 59-metrowym mieszkaniu, za które płacę wciąż kredyt. Tam mieszkam ze swoją rodziną. Według ksiąg wieczystych i według prawdy jestem także właścicielem 28-metrowej kawalerki, do której nie posiadam kluczy. Nabyłem ją, bowiem pomagałem osobie starszej, która potrzebowała mojej pomocy przez wiele lat, natomiast nigdy finansowo z tego mieszkania nie skorzystałem. Dziękuję bardzo.
A czy mogłaby teraz pani redaktor z Polsce 24 zadać pytanie? Czy pan musi całą konferencję zadawać tylko pytania? Ale wie pan co, ja panu mogę podać adres mailowy. Jeśli pan ma tak dużo pytań i nie może się pan trzymać zasady jednego pytania, to bardzo proszę wysłać maila. Pan redaktor jeszcze z TVN-u, tak?
To wszyscy z TVN-u jesteście i
Dzień dobry, Maciej Warsiak.
Trzech redaktorów, tak, wszyscy z trzech.
z telewizji rządowej? Cały bus z TVN-u przyjechał, drodzy państwo.
Tak, ale proszę.
Miło was widzieć, drodzy państwo.
Ale dajmy, drodzy państwo, tylko właśnie wszyscy tutaj wykonują swoją pracę, więc nagrajmy to i bardzo proszę, pan redaktor również z TVN-u, proszę.
Panie prezesie, wróćmy do grudnia 2024 roku. Starszy człowiek, którym pan się opiekuje,
Drodzy państwo, dajmy odpowiedzieć, to będzie szybciej. Pan prezes sobie zrobi z państwem zdjęcia, będzie chwila taka na zrobienie sobie pamiątkowego zdjęcia, będzie szybciej. Proszę, szybciutko pytanie.
Starszy człowiek, którym pan się opiekuje z dobrego serca, przebywa bardzo w stanie, zostaje jego w swoim mieszkaniu.
A czy redaktorzy TVN-u muszą zakłócać spokój tutaj w Węgrowie na rynku?
Pytanie, czy to pana nie niepokoi na tyle, żeby nie zawiadomić policji, zgłosić zaginięcia, zastanowić się, gdzie jest. Stwierdza pan, że go nie ma i tyle.
Nie można pytania, głupoty zadawać.
Dziękuję.
Widzę, że pan redaktor bardzo chce wejść głęboko w tę relację i nie przyjął mojego argumentu, że od 2021 roku mieszkam i funkcjonuję w Warszawie, nie widząc też swojej mamy i swojej siostry. A tak, w grudniu, jak w każde święta, poszedłem oczywiście, nie było pana Jerzego. Spotkałem się z sąsiadami, z jedną sąsiadką, bo drugiej nie było. Poinformowały mnie o całej sytuacji. Podjąłem kolejne działania, żeby ustalić. Niestety nie mam takich możliwości jak służby specjalne w połączeniu z telewizją rządową, z TVN-em i z Onetem, żeby to ustalić. I sytuacja toczyła się aż do dnia dzisiejszego, aż do momentu, gdy Rafałowi Trzaskowskiemu nie zaczęło spadać w sondażach, a państwo nie zaczęliście wymyślać kolejnych dmuchanych afer. Dziękuję.
I jeszcze pani redaktor, no bardzo, momencik, to dla mediów, dobrze? Jeszcze pani redaktor, no przepraszam, została pani zakrzyczona przez kolegów z TVN-u, ale bardzo proszę.
Jakie pan działania podjął, panie prezydencie? Pan odpowie na to pytanie w końcu, czy nie?
Proszę zadać pytanie pani redaktor. My się tutaj trzymamy zasad, które przez pół roku funkcjonowały, więc bardzo proszę, i to my ją prowadzimy i pani również zadała pytanie.
To jest pani względna opinia, bardzo proszę.
Katarzyna Pysta, Polsat News, bo tutaj nie doczekaliśmy się takiej konkretnej odpowiedzi. Dzisiaj naszym gościem na naszej antenie był Adam Bielan i on już pana, panie prezesie, uprzedził i powiedział, że opublikuje pan oświadczenie majątkowe, więc chciałam jednak zapytać, czy faktycznie możemy się tego spodziewać i kiedy?
A, to tak. No tak, opublikuję swoje oświadczenie majątkowe, jeśli tylko będzie taka możliwość prawna. Wydaje mi się, że jest taka możliwość prawna. Dzisiaj moi współpracownicy kontaktują się z Sądem Najwyższym, aby to oświadczenie majątkowe pozyskać i opublikować, żebyście państwo już mieli przekonanie, że wszystko jest w nim w porządku. Ja znalazłem swoje oświadczenie majątkowe jeszcze z Muzeum II Wojny Światowej i tamto mieszkanie już jest oczywiście wpisane jako formalnie moja własność. Widziałem to oświadczenie sprzed lat, które jest w Muzeum II Wojny Światowej, więc ja to mieszkanie, drodzy Państwo, zawsze wykazywałem w swoich oświadczeniach majątkowych. Nie budziło to, podkreślę jeszcze raz, kontrowersji ani w polskich służbach, ani wśród polskich prawników. Dopiero telewizja rządowa i TVN. To tak.
Bardzo Państwu dziękujemy. Ja bym sobie życzyła, żeby z taką samą intensywnością jak Państwo na konferencjach kontrkandydata mogli zadawać pytania dziennikarze w Polsce i Republiki.